Iniemamocni. Pewnego razu megasilny pan Iniemamocny spotkał swojego największego fana, chłopca o imieniu Buddy. Buddy marzył, by zostać pomocnikiem pana Iniemamocnego, ale ten nie chciał się na to zgodzić. Od zawsze pracował sam i nie zamierzał tego zmieniać. Pan Iniemamocny poślubił Elastynę, superkę, której mocą było niewiarygodnie elastyczne ciało. Pan Iniemamocny i Elastyna mieli trójkę dzieci: Wiolę, Maxa i Jack Jacka. Cała trójka odziedziczyła po rodzicach supermoce, ale w końcu bycie supersem stało się nielegalne. Państwo Iniemamocni musieli ukryć swoje moce i tożsamość i stali się Bobem i Helen Parr. Bobowi bardzo brakowało używania supermocy, ale któregoś dnia skontaktowała się z nim tajemnicza Mirage. Miała dla niego misję. Chciała, żeby Bob znowu stał się panem Iniemamocnym. Pan Iniemamocny nie wahał się ani chwili. Ruszył do akcji, nie prosząc nikogo o pomoc, ale misja okazała się zasadzką. Pan Iniemamocny wpadł w pułapkę niecnego supersa. Złoczyńca przedstawił się jako Syndrom, ale tak naprawdę miał na imię Buddy. To on w przeszłości pragnął być pomocnikiem pana Iniemamocnego. Pan Iniemamocny zdołał uciec Syndromowi i zakraść się do jego bazy, ale Syndrom wkrótce znów go przechytrzył, ostrzelał go wielkimi kulkami czarnego gluta. Gdy Helen dowiedziała się, że jej mąż ma kłopoty, wskoczyła do odrzutowca i ruszyła na ratunek, a Max i Viola zabrali się razem z nią. Syndrom zestrzelił odrzutowiec, który spadł prosto do oceanu. Na szczęście Helen stała się Elastyną i zdołała przekształcić się w łódź. Cała trójka bezpiecznie dopłynęła do brzegu. Elastyna odnalazła bazę Syndroma, dostała się do środka i uratowała pana Iniemamocnego. Viola i Max pomogli jej pokonać wszystkich strażników. Wspólnymi siłami Iniemamocni pokonali też Syndroma i powstrzymali jego robota przed zniszczeniem miasta. Każdy z osobna był super, ale jako drużyna byli niepowstrzymani. Iniemamocni zwyciężyli zło i uratowali miasto.